Dzień dobry. Dzisiaj gościmy u Rafała Rzeźnikiewicza, jednego z najstarszych, ciągle aktywnych tarnowskich muzyków rockowych.
Witam, witam wszystkich, witam Ciebie, Bartku.
Opowiedz, jak to było zaczynać z muzyką w latach 80. wczesnych?
Uczyć się grać, zdobywać instrumenty, tworzyć utwory czy jakieś zespoły, to było bardzo przyjemnie, mimo że nie było rynku jako takiego, aczkolwiek może ta ograniczona możliwość i dostęp do sprzętu czy do sal prób. Myśmy grali pierwsze rzeczy na sali gimnastycznej w szkole numer 13, jeszcze jako młody chłopak, jeszcze przed założeniem mojego pierwszego zespołu Akron. To były lata, no 80 rok to był gdzieś. Pierwsza moja gitara to była Jolana, którą nabyłem w Czechosłowacji.
Od razu miałeś gitarę elektryczną, czy przeszedłeś przez etap pudła?
Nie, miałem pudło, mam do dziś za mną, tam jest w szafce takie pudło. Pierwszym zespołem w dzielnicy był zespół Marka Mruka, to był taki zespół Ewe Scorpion. Ewe Scorpion się nazywał i tam grał jeszcze Wojtek Kucharski, świętej pamięci, gitarzysta, od którego wszyscy się uczyli. A generalnie w Tarnowie no, uczyliśmy się od Jasia Grysiewicza, od Jasia Kamińskiego, były zespoły, był Mirek Łukasiewicz z zespołem jazzowym, no i wcześniej były zespoły bezpośrednio przed nami w klubie Gwiazda, był zespół, w którym śpiewał Marek Piekarczyk, to był Sektor A. Założyliśmy w zasadzie Akron z Jankiem Kadulą <clears throat> i Wojtkiem Paskiem, to był rok 81. W klubie Gwiazda znaleźliśmy schronienie i tam <clears throat> szefostwo tego klubu nas przygarnęło.
To była wtedy autorska już muzyka, tak?
Tak, autorska muzyka, zdecydowanie autorska muzyka, to było założenie, to nawet nie było takiego postanowienia w zespole generalnie, tylko po prostu poszliśmy w tym kierunku.
Autorska, rockowa.
W ogóle nie było takiego trendu w tych latach, kompletnie. Praktycznie ja nie spotkałem, trudno mi przypomnieć sobie, żeby jakiś wykonawca, jakiś zespół grał, wykonywał utwory cudze utwory, jakieś covery i tak dalej. Nie potrzebowaliśmy bodźców z zewnątrz, że na przykład co się dzieje w innych zespołach, co się tam robi. Nie interesowały nas te aspekty. Pierwszy nasz skład to był Adam Pytel wokal, Wojtek Pasek perkusja, Johnny Janek Kadula bas i ja, Rafał Rzeźnikiewicz gitara.
Później były następne składy. Następnym wokalistą był Jarek Majka i z nim jeździliśmy bardzo dużo po Polsce, no stosunkowo dużo jak na te możliwości, które były, prawda, i tak dalej.
Tak.
Turniej Młodych Talentów, 400 kilka zespołów, to był 83 rok, OMPP, Open Rock, Jarocin 83, pierwsze nagrania w Teatrze Tarnowskim, w klubie Gwiazda, akustykiem był Wojtek Krzykawa. Następnym wokalistą zespołu był Krzysiek Lelek, do dziś zresztą śpiewający. I co? No, z Krzyśkiem zaczęliśmy nagrania studyjne i Wacek Barnak na klawiszach, na instrumentach klawiszowych. Później wyjazdy do Non Stop Color, do audycji Luz, do różnych audycji w telewizji Kraków, High Life.
Ja po raz pierwszy usłyszałem Akron w Mościcach przy okazji współpracy przy spektaklach Jump.
Mhm. No i właśnie w 89 roku bodajże Ewa Boryczka, późniejsza żona Wacka Barnaka, zainicjowała pomysł, który podjęliśmy z zespołem i to był właśnie Jump zespół i nazywało się to przedsięwzięcie Hades, chodźmy poszaleć bodajże, coś takiego.
Skąd właściwie pojawił się pomysł zrobienia drugiego twojego autorskiego zespołu, który pamiętam na początku miał nazywać się Pacyfik, potem pojawił się zespół Anaconda.
Tak. To znaczy tam
Czy Akron ci nie wystarczał, czy to była zupełnie inna formuła?
była sytuacja taka, że chcieliśmy grać mocne rzeczy, ostre i ciężkie. W Akronie trochę zabrnęliśmy w takie granie melodyjniejsze, grzeczniejsze. Jednym z ostatnich występów był występ w Grand Prix Sopot 92 i po tym przedsięwzięciu rozwiązaliśmy zespół, a w międzyczasie powstał zespół ostrzejszy, rockowy, cięższy, z wokalem Piotrka Pastuszaka. Johnny grał na basie, z Johnnym żeśmy założyli, to tam założenie było takie, że to ma być tak kopać i tak dalej. Aha, najpierw jeszcze pod nazwą Pacific nagraliśmy utwór You Can Never Surrender. Nie możesz się nigdy poddać. Zrobiliśmy teledysk do niego i ten utwór no, był emitowany bardzo często w telewizjach, właśnie na Polsacie głównie. To była taka epoka, wtedy było dużo zespołów w Polsce, które grały. Tak, wtedy się grało tak, prawda?
Wtedy się grało i wtedy się słuchało takiej muzyki.
Wtedy się słuchało i był duży, duży odbiór, odzew, publiczność i tak dalej.
No.
No i ten zespół z racji tego, że do wokalisty dochodziły <clears throat> słuchy spotykanego na ulicach, że <clears throat> płatki kukurydziane i tak dalej. <laughs> Pacyfik. No i on mówi, że trzeba zmienić nazwę. Ale to nazwa nie była zła, tylko po prostu zmieniliśmy ją na jeszcze gorszą. <laughs> <laughs> I nazwaliśmy Anaconda. Pierwsza płyta Chochla, później druga płyta Buntownik, trzecia Podróż z Echem, czwarta Minucyje. No, zmienił się skład, już później no, na płycie Buntownik pojawił się basista, zamienił Janka Kadule, Grzesiek Wajda i Wojtek Pasek na perkusji, a we wcześniejszym składzie był Sławek Puka na bębnach, Rafał Wójcik był przez jakiś czas. No w każdym razie.
Pamiętam wasz koncert, kiedy za mikrofonem pojawił się Rafał Huszno.
Tak, był taki okres, to było lata 2001, gdzieś 2003, kiedy w zespole współpracowaliśmy właśnie z Rafałem. Nagraliśmy jedną płytę Podróż z Echem. Później pojawił się, jeszcze śpiewał Tomek Jędrusiak w zespole, grał na klawiszach jeszcze Waldek Różański przez chwilę. Aha, Bartek Urbanowicz, tak, zgadza się, Bartek przecież śpiewak operowy, baryton, śpiewa obecnie bodajże w Mannheim w operze. A później wokalistką została Barbara Guzy.
I to jest ten flirt z muzyką dawną, tak?
Tak, muzyka dawna, Minucyje, czyli kalendarz po staropolsku, film, który tworzyliśmy, 8 lat trwało praca nad filmem. Na perkusji grał Wojtek Pasek, ale zamienił go brat Baśki Maciek. Grał jeszcze Jacek Brzuzan na gitarze basowej, Tomek Lewandowski na gitarze drugiej, no i ja na gitarach, mandolinach, bałałajkach, różnych tam powiedzmy urządzeniach czy instrumentach, które imitowały muzykę dawną, czy nawiązywały do muzyki dawnej.
Mm.
Następną płytą była płyta 1969 w klimatach też z Barbarą, w klimatach rocka, powiedzmy takiego zachodniego wybrzeża i tak dalej, lata 60. Po tej płycie Barbara odeszła z zespołu, rozstaliśmy się i ja postanowiłem samemu nagrać materiał, który za niedługo się ukaże, nosi tytuł Pola Chaosu.
Ale to jest marka Anaconda, czy to jest marka Anaconda?
Anaconda, to jest Anaconda, natomiast z Akronem spotkaliśmy się po latach i nagraliśmy materiał, 16 utworów już jest gotowych pod tytułem 38-letnie drzewo.
Chociaż masz dwa autorskie zespoły, to masz materiał nagrany pod nazwiskiem Rafał.
Tak, nagrałem w latach powiedzmy 2004, 2010, 12 materiał, płyta pierwszy raz w kinie, tam utwory solowe. No i drugi materiał to jest jazz metal, który obecnie ukończyłem i będę go promował.
To ostatni.
To jest jazz metal, no i trzeci materiał Satelity. Mam już połowę płyty na ten materiał i jeszcze mam w zamyśle płytę Klepisko Anakondy.
No i jeszcze myślałem coś o płycie bluesowej, ponieważ ja bardzo lubię bluesa.
Tak jak mówisz, nie przepadasz za graniem coverów jako takich. Natomiast jako sprawny gitarzysta jesteś zapraszany jako sideman do cudzej autorskiej muzyki, prawda? Od lat grasz z Wawelami Jana Wojdaka. Pamiętam, raz grałeś nawet zastępstwo w Zio. Także jak trzeba, to przygotujesz cudzy materiał.
Tak. Tak, z przyjemnością, z tym, że no wiadomo, że to inaczej serce wtedy bije. No, z Jurkiem Durajem graliśmy parę rzeczy, parę koncertów z nimi jako zespołem i z nimi indywidualnie zagraliśmy też kilka takich kameralnych, powiedzmy, występów. Z Jankiem Wojdakiem, z zespołem Wawele, no to gram od 90 bodajże 7 roku, więc szmat czasu. Nagraliśmy trochę płyt z Wawelami, to znaczy ja nagrałem jako gitarzysta, natomiast nie są to moje kompozycje, w odróżnieniu od tego, co robię we własnych zespołach.
No właśnie. Tak.
Jest to zasadnicza różnica.
Ale chodzi mi o to, że człowiek czasami musi lekko zrezygnować z własnych ambicji, no bo grasz w cudzym zespole, prawda?
Tak, ale ja to robię z przyjemnością, z tym, że robię to, staram się robić na partnerskich zasadach po prostu. Wchodzę i proponuję moją grę do danego układu, do danego zespołu. No i ta gra, jeżeli jest profesjonalna i dobra, no to się podoba i wtedy jest akceptowana i myślę, że taki układ jest najlepszy. Więc gram to z przyjemnością, natomiast no, jest różnica w przeżywaniu.
Czy któryś z twoich projektów w tym momencie, nie wiem, przygotowuje się do jakichś koncertów, tras, czy raczej studyjnie pracujecie?
Ja gram cały czas, no bo teraz nawet Wawele mają 5 dziesięciolecie twórczości swojej, więc mamy koncert w sobotę. Natomiast wiadomo, że sytuacja jest, no w tej chwili jest troszkę skomplikowana, ale od strony ta cała sytuacja, która nastąpiła, dała mi możliwość tego, że podgoniłem, że tak powiem, te rzeczy, które miałem zaległe, a miałem bardzo dużo zaległości. Nic nam nie było się w stanie przeciwstawić poza naszą inercją, czy nieróbstwem, czy niefrasobliwością, czy nadmierną rozwiązłością i tak dalej, i tak dalej. No ale jak się poskromiło takie rzeczy, to można było żeglować. No. I żeglujemy do dziś.
No to życzę dalszej długiej drogi, zrealizowania jeszcze mnóstwa pomysłów, bo widzę, że tu wszystko, praca ciągle wre.
Dzięki wzajemnie, jako muzykowi tobie również życzę.
Dziękuję. Program zrealizowano dzięki stypendium artystycznemu Gminy Miasta Tarnowa.